Na co czekacie? Jestem głodna! Czekamy na twoje instrukcje. Chcę, żebyście w pierwszej rundzie zrobili dla mnie makaron. Makaron? Dobrze. Zrobi się.
Okay.
Babciu, obudź się! Wnuczka chce makaron! Makaron? Łatwizna. Wiele razy robiłam dla niej spaghetti, więc nie ma w tym nic trudnego. Wszystko według tradycyjnego przepisu. A psik! Przepraszam, to przez mąkę. Nie szkodzi. Jeszcze raz przepraszam. Chcę zrobić własne spaghetti. Po mące do gry wejdą jajka. Mogę nimi nawet żonglować. Oj, oj, stop! Jeszcze raz przepraszam. Zawsze myślałam, że jestem całkiem dobrym żonglerem. Skoro ciasto jest gotowe, to można je podzielić na małe kulki i pokolorować każdą z nich na inny kolor. Następnie za pomocą specjalnej maszyny tnę ciasto na cienkie paseczki. Aby to zrobić, wystarczy przepuścić ciasto przez to urządzenie. Myślę, że wychodzi naprawdę fajnie. A co najważniejsze, oryginalnie. Wszyscy będą mieli zwykły makaron, a ja będę miała spaghetti w kształcie kwiatków. Babciu, jak twoje postępy? Świetnie, wnuczka zawsze uwielbiała zwykłe spaghetti z keczupem, więc właśnie takie jej zaserwuję. Wednesday, a co u ciebie? Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Nie chcę, żeby mój makaron wyglądał zbyt banalnie. Dla mnie jest zbyt jasny. Jeśli dodam troszkę czarnego barwnika, to będzie idealnie. Dodam też keczup, będzie przypominał krew. Dorzucę też kilka żelkowych oczu, żeby dopełnić kompozycję. Czy jesteś gotowa, żeby spróbować dania i wytypować zwycięzcę? Nawet nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że najpierw spróbuję klasyczny makaron mojej babci. Uwielbiam go, odkąd byłam dzieckiem. Myślę, że tym razem nie będzie inaczej. Tak, pyszny i prosty. Następny w kolejności jest makaron Enid. Wyszedł oczywiście nierealnie piękny i bardzo uroczy. To prawdziwe dzieło sztuki.
What?
Aż szkoda to jeść. Enid dorzuciła jeszcze dodatkowy makaron. Wygląda jak kły wampira. Bo boicie się? Ten makaron jest nieugotowany i suchy. No nie ma opcji, żeby go zjeść. Zostało tylko danie od Wednesday. Podane tak dobrze jak u Enid. Tylko w stylu Wednesday. Pierwszą rzeczą, której chcę spróbować, jest oko. To żelek! Uwielbiam takie! Wednesday, skąd wiedziałaś, że żelki tak dobrze pasują do makaronu? To jest po prostu niewiarygodnie pyszne. Taki makaron zjem do końca. Nie zostawię nawet kropelki sosu na talerzyku. Myślę, że zwycięzca jest oczywisty. Najlepszy makaron zrobiła Wednesday. Jak to? Ja też się starałam. Wednesday, uspokój się. Przestań straszyć staruszkę. Kochanie, czy jesteś już gotowa dać nam nowe zadanie? Tak, chcę koktajl. Możecie go zrobić? Oczywiście, będzie w najlepszym wydaniu. Dla ciebie, wnuczko, wszystko.
Okay.
Wiem, jak robić koktajle, ale teraz zrobię taki, którego nigdy w życiu nie zapomnisz. Podstawą tego koktajlu będzie zwykły Sprite. Należy go przelać do szklanki o tym niesamowitym kształcie. Teraz trzeba dodać do środka sekretny składnik, który nada Sprite'owi kolor, którego potrzebuje. Zielony.
Rączka, biegnij do Enid i przynieś mi bitą śmietanę. Co to za diabelska ręka? Precz stąd! Babciu, nie obrażaj mojego pomocnika. Rączka robi tylko to, co mu każe. Potrzebuję śmietany, żeby polać nią koktajl. Na wierzchu położę żelkowe oczy. Przyznam, że żelkowe oczy to mój ulubiony przysmak. Wyglądają fajnie i są nierealnie pyszne. Odrobina czerwonego syropu też nie zaszkodzi. No co ja czekam? Czas, żebym i ja zaczęła robić koktajl. Zacznę od żelków. Najpierw trzeba je podzielić na grupy według kolorów. Gotowe. Teraz musimy ułożyć je warstwami w wysokiej szklance. Tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Za pomocą suszarki do włosów należy roztopić żelki, aby zamieniły się w jednorodną masę. Ostatnim krokiem jest bita śmietana. Zawsze nadaje napojom bardziej reprezentacyjny wygląd. I tęczowy żelek do ozdoby. Cudownie! Dziewczyny, zrobiłyście piękne i pyszne koktajle. Tylko w ogóle nie pomyślałyście o zdrowiu mojej wnuczki. Ja zrobię koktajl, który będzie przede wszystkim zdrowy. Będzie się składał z różnych warzyw, które wrzucę do tego blendera. Im więcej wejdzie, tym lepiej. Pozostało tylko wszystko porządnie zmielić. Gotowe. Mmm, jak pachnie. Ochyda! Jeszcze jaka.
Oh, man!
Och, dajcie spokój. Wnuczka doceni moją troskę o jej zdrowie. Czas wybrać zwycięzcę, kochana.
Amen.
Wszystkie koktajle wyglądają całkiem nieźle. Koktajl babci wygląda najbardziej zwyczajnie, więc od niego zaczniemy. Fu, jaka paskudna gałązka. Mam nadzieję, że sam koktajl mi się spodoba. Ochyda, ochyda, babciu, tego nie da się pić. Następny jest koktajl od Enid. Wygląda o wiele smaczniej. Uwielbiam bitą śmietanę i jest jej tak dużo. Tego koktajlu nie da rady pić, trzeba go jeść łyżką. W końcu nie można przegapić ani grama pysznej bitej śmietany. Śmietana się skończyła, można wyciągać słomkę. Dziwne, dlaczego koktajl jest taki gęsty? Nie da rady go pić. I jak mogę przyznać zwycięstwo koktajlowi, którego nawet nie spróbowałam? Nie ma mowy, to zdecydowanie porażka. Wednesday, cała nadzieja w tobie, będę od razu próbować. Mmm, no wreszcie coś pysznego. Mogłabym pić ten koktajl regularnie, bo naprawdę jest super. Nie mogę się oderwać. Palce lizać. No i kto jest zwycięzcą? To oczywiste, Wednesday przygotowała najlepszy koktajl. Wnuczko, jakie zadanie czeka nas w tej rundzie? Babciu, to bardzo proste. Zróbcie dla mnie sałatkę. Chcę coś lekkiego.
Sałatka to sałatka. Już się robi. Chwilka i będzie gotowe.
Okay.
Zrobi się. Mam tu akurat kilka świeżych liści sałaty. Niech to będzie podstawa sałatki. Potem będzie ser i sucharki. Nawet ja znam przepis na tę waszą sałatkę Cezar. Nie możemy zapomnieć o soczystych pomidorkach koktajlowych. Będą ozdobą sałatki. Mam już wszystko gotowe. Świetnie, a ja wymyśliłam, jak sprawić, by sałatka była nie tylko smaczna, ale i piękna. Wrócę do motywu kwiatowego i zrobię małe, ale bardzo ładne kwiatuszki z warzyw.
Cool.
Mam też odpowiednie foremki. Myślę, że to świetny pomysł, ponieważ wygląda jak prawdziwy bukiet. A to pyszna sałatka. Jakie kwiaty, to jest nudne. Sałatce brakuje czegoś ciemnego. Na przykład kilku listków bazylii. Zakochałam się w tej czaszce, więc ona też trafi na talerz. To na niej ułożę pozostałe składniki, ser i szynkę. Teraz musimy polać całość keczupem i wstawić oczy. Czaszka zaczyna wyglądać o wiele ciekawiej. To okropne. Gdybym zobaczyła taką w nocy, to padłabym ze strachu. Ale to nie ja decyduję, a moja wnuczka. Hurra, wreszcie jakieś dobre jedzonko. Wednesday, co ty znowu przygotowałaś? To okropne, nigdy nie widziałam bardziej paskudnej sałatki. Boję się jej nawet dotknąć, a co dopiero jeść. Zobaczymy, czym zaskoczy mnie babcia. Jej sałatka bardzo przypomina sałatkę Cezar. No, taką sałateczkę jestem gotowa jeść cały czas. Trudno się zatrzymać, chcę jak najszybciej opróżnić talerz. To było naprawdę dobre i zdrowe. Będę teraz niesamowicie silna. Spróbuję jeszcze kwiatków Enid. Fu, niedobre, to same warzywa. Sałatka babci wygrywa. Babciu, spokojnie, zaraz dostaniemy nowe zadanie. Chcę pączka na deser. Będzie pączek. Ja też takie lubię, więc dam radę je przygotować. Wyobrażam sobie, jak beznadziejne będą wasze pączki. Niby dlaczego? Najważniejsze, żeby były pyszne. Przecież nie będą patrzeć na te pączki, tylko je jeść. A ja znowu zrobię coś kolorowego. A dokładniej każdy z moich pączków będzie w innym kolorze. Ludzie zazwyczaj lubią takie rozwiązanie. Co to było? Trzymaj się ode mnie z daleka, nie odwracaj mojej uwagi od pieczenia. Moje pączki zaraz będą gotowe. Część pracy wykonana. Teraz czas na dekorowanie. Oczywiście nie może się obyć bez czerwonego syropu truskawkowego. Naprawdę wygląda jak krew. Ale to jeszcze nie wszystko. Zamierzam użyć białego lukru, aby narysować wzór pajęczyny. Zupełnie jakbym wyciągnęła te pączki z pajęczego gniazda. Rączka. Potrzebuję nutelli. Idź po nią.
Come on!
Dobra robota. Bez ciebie nie zrobiłabym nietoperzy. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Głowy to on nie potrzebuje. Wyszły mi oryginalne i niesamowite pączki. To ciekawe. A ja nie chcę za bardzo dekorować pączków. Aby nadać im ciekawszy smak, posypię je cukrem pudrem. Wszyscy go uwielbiają. Więc moja wnuczka też będzie zadowolona. Moje kolorowe pączki też są gotowe. Są takie ładne. Można nawet zrobić sobie z nimi zdjęcie. Jakie to fajne. Ale to nie wszystko. Kolorowa posypka będzie idealna do takich pączków. Trzeba ją tylko otworzyć. Mmm, no dalej. Oj. Teraz mam posypkę na całym języku. Ale nie szkodzi. Nadszedł czas, aby wybrać zwycięzcę. Ale super! Wednesday znowu zrobiła coś ciekawego. Nawet nietoperze wyglądają pysznie. Mmm, niezłe. Ale przyznam, że spodziewałam się więcej. Pączki mojej babci będą następne. Zanim je zjem, chcę złożyć je w małą wieżyczkę. Tak będzie o wiele łatwiej je jeść. Zwykłe pączki. Pyszne, ale nic specjalnego. Zobaczmy, czym poczęstuje mnie Enid. Jej pączki najbardziej przypominają te, które tak uwielbiam. To niewiarygodnie pyszne! Enid, to oczywiste. Twoje pączki są najlepsze. Dziadku, Chloe już coś narysowała. Tak, tak, zdecydowałam, że chcę ciasteczka. Zróbcie je dla mnie. Dziadek już w pogotowiu. Ja też. A ja pokażę mój talent. Już wiem, od czego zacznę. Najpierw muszę rozwałkować moje niesamowite ciasto. Idealny kształt i grubość. Teraz pozostaje tylko wyciąć pożądany kształt. Wszystko będzie tak, jak chce mała Chloe. Gotowe. A teraz ostrożnie kładziemy wszystko na blaszce i wstawiamy do piekarnika, żeby się upiekło. Należy uważnie obserwować temperaturę i czas pieczenia, bo nikt nie lubi czarnych ciastek. Mamy to! Przedstawiam wam pyszne ciasteczka. A wy co zdążyliście zrobić? Ja podzieliłam ciasto na równe części. Chcę zrobić ciasteczka ze Skittlesami. Dziadku, co ty robisz? Kładziemy cukierki na cieście. Wow, tak pięknie się zabarwiło. Super! Teraz możemy wymieszać całe ciasto i je rozwałkować. Gdzie jest mój wałek? To może być trudne. Ale teraz potrzebuję okrągłej formy. O nie, utknęłam! Świetnie, równo okrągłe ciasteczko wycięte. Usuwamy cały nadmiar i dodajemy cukierki Nerds.
Wysyłamy do pieczenia. Czekamy. Wyjmujemy nasze kulinarne arcydzieło. Mam nadzieję, że da się to naprawić. A ja zaczynam składać mój domek z piernika. Kilka szczegółów tutaj i tutaj. Nie będę żałować kremu. I jeszcze troszkę. Wiem, czego tu brakuje. Pianek marshmallows. Będą świetnie pasować do dekoracji. Na koniec posypujemy wszystko cukrem pudrem i ustawiamy piernikowe ludziki. Doskonale. Ja też mam pomysł. Niedawno narysowałem nowe schematy statku kosmicznego i nie miałem czasu na zrobienie makiety. Myślę, że to świetna okazja. Rakieta z ciastek, robił ktoś kiedyś taką? Proporcje muszą być idealne jak w aptece. Tutaj odetnę i do pieczenia. Świetnie, tylko żebym sam nie zjadł elementów makiety. Wkładamy rakietę kosmiczną i dodajemy kilka szczegółów. Wspaniale! Polewam to wszystko syropem czekoladowym, ma świetny kolor. A teraz chwila na zasady bezpieczeństwa. Nie martwcie się, to prawdopodobnie nie wpłynie na was w żaden sposób, ale będę pracować z wyjątkowo toksycznymi cukierkami, więc muszę być niesamowicie ostrożny. Moje ulubione toksyczne, kwaśne cukierki są tym, czego mi brakowało. Uwielbiam wszystko, co kwaśne. Mam nadzieję, że moja wnuczka Chloe też. Moja kwaśna czekoladowa rakieta jest gotowa. Tylko spójrzcie, jak odlotowo to wygląda. Pięknie. Fajnie, dziadku. Próbuj, Chloe. Ale to wszystko ładne. Chcę tego jak najszybciej spróbować. Zacznę od tej fajnej rakiety. Bardzo lubię żelki. Mmm, słodkie i kwaśne. A co tu jest? Próbujecie mnie otruć? Co to za paskudztwo? Nie będę tego jadła. A będzie dziś coś smacznego, czy nie? Cześć, piernikowy ludziku. Mogę cię spróbować? Ojej, jaki pyszny! A jak smakuje twój domek? Wow, jest niesamowity! Ten domek wygrywa! O tak, wygrałam! Wiedziałam, że jestem najlepsza. Ej, uwaga, mała Chloe pokazuje rysunek. Werble i chcę makaron. Szefowa już zaciera ręce, dziadek wyciągnął narzędzia, siostra też jest gotowa. No to do dzieła. Musimy wsypać makaron do kubka, zalać wodą i dodać troszkę pyłku serowego, który przyniosła mi serowa wróżka.
Ale super! A w sumie można dodać całe opakowanie. Zetrę też troszkę zwykłego sera na wierzch.
Yes!
Właśnie tak. Gotowe. Serowo-makaronową bombę wstawiamy do mikrofalówki. A teraz pozostaje tylko patrzeć i ślinić się na widok roztopionego sera. Mamy to! Jak pięknie pachnie! Skończyłam. Dziadku, rób własną porcję. To proste! Wpadłem na szalony, genialny pomysł. Najpierw rozpuszczamy skittlesy w każdej z moich kolb. Następnie wkładamy do środka rurkę i zasysamy płyn z kolb. Teraz ochładzamy. Wpadłem na pomysł, aby zrobić makaron o smaku Skittlesów. Teraz położę to wszystko na talerzu, a środek ozdobię kwaśnym cukierkiem z kwaśnym dżemem. Idealnie. Jestem gotowy. I Mia jest gotowa. A ty, szefowo, kiedy będziesz gotowa? Od razu biorę się do roboty. Po waszym eksperymentalnym makaronie Chloe na pewno będzie głodna. Trzeba zrobić najlepszy makaron, jaki kiedykolwiek jadła. Zalewamy kapustę wrzątkiem i gotujemy. Świetnie. Kapusta oddała swój kolor, więc już jej nie potrzebujemy. Zanurzamy w tym makaron, gotujemy i wykładamy na talerz. Dekorujemy ziołami, cytryną i odrobiną sera. Gotowe. Dajmy Chloe spróbować.
Let's go!
Wow, ile tu pyszności! Chcę zacząć od tego makaronu tutaj. Jest z moim ulubionym serem. Wow! To jest takie dobre! Brawo, Mia! A co tu jest? Cytryna? Chyba powinnam wycisnąć trochę soku na spaghetti. O rany, jakie piękne! Muszę natychmiast spróbować. Ojej, czy to jest o smaku kapusty? Co za ohyda!
No.
A to co? Jakie niezwykłe! Fuj, obrzydliwość! Wybieram makaron z serem jako zwycięzcę. Mia, wygrałaś! Gratulujemy pierwszej wygranej i przechodzimy dalej. Dziadku, uważaj, Chloe coś wymyśliła. Tym razem chcę koktajl. W takim razie wiem, czym mogę cię zaskoczyć. Ja też! Tylko ja tu mogę czymś zaskoczyć. Nie wiem, jak robić te wasze koktajle, ale na pewno wiem coś tam o chemii. Więc zrobię niesamowity koktajl dla mojej wnuczki. Dodajmy do roztworu troszkę oleju i aspiryny. Muszę być ostrożny. Okej, aspirynka. Wrzucamy. Czuję się troszkę jak czarownica.
Aha, mój koktajl jest gotowy! Tadam! Teraz moja kolej. Zanurzam szklankę w syropie, a następnie w kolorowej posypce. Świetnie. Dodajemy do środka troszkę syropu truskawkowego i lodu. Ojej, jaki zimny! Wlewamy fantę. Super! Troszkę kwaśnych cukierków też nie zaszkodzi. Mmm. I jeszcze trochę kwaśnego dżemiku. Ojej, jest naprawdę kwaśny. Dekorujemy wszystko lizakami. I gotowe. Dzięki, dziadku. A teraz pokażę wam wysoką kuchnię. Potrzebujemy troszkę soku z buraków. Wlewamy go do okrągłej foremki i wkładamy do zamrażarki. Właśnie tak. Czekamy. Świetnie. Możemy wyjmować. Następnie potrzebuję gałązki pachnącego rozmarynu. Ale aby oddał swój aromat, trzeba go troszkę podpiec. Dodajemy buraczaną kulkę i zalewamy napojem gazowanym. Całość ozdabiamy burakiem na patyczku. Gotowe. Naprawdę zrobiłam coś niesamowitego. Chloe, twoje koktajle czekają na ciebie.
Oh my.
Jakie piękne! A to wygląda troszkę strasznie. Mam nadzieję, że po tym koktajlu nie zamienię się w żabę. Fuu, ochyda! Nie chcę więcej. A co to jest? Jakieś zielsko? O, cukierki! To nie cukierki, to buraczki! A ten koktajl jest dobry? Może być. A co my tu mamy? Ten koktajl jest taki kolorowy. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Mmm, jest niewiarygodnie pyszny. A te cukierki i lizaki są rewelacyjne. Mia i jej koktajl wygrywają. Co? Naprawdę? Znowu wygrałam? Hurra! Czego tym razem chce mała Chloe? Szybko pochwal się swoim nowym dziełem. Chcę sałatkę. Myślę, że wszyscy dadzą radę i nakarmią cię najpyszniejszymi sałatkami na świecie. Zaczynajcie! Wpadłem na genialny pomysł. Sam wyhoduję własną sałatę. Potrzebuję tylko jednego nasionka. O, takiego! Widzicie? I troszkę wody. Zostało najtrudniejsze. Czekanie.
O rany, tak szybko? Wspaniale! Widziałyście to? Jestem najlepszym ogrodnikiem na świecie. A teraz posiekamy troszkę świeżej sałaty. Voila! Dodam bagietkę. Chcę zrobić prawdziwy obrazek z tej sałatki, więc dodam jeszcze moją ulubioną fasolę. O tak! To będzie wulkan, a tutaj będzie dinozaur. Gotowe. Okej, a teraz ja. Najpierw posiekamy pyszniutkie warzywka na sałatkę. Nie zapominam o pomidorkach i marchewce. Chyba nie myślicie, że zrobię zwykłą sałatkę warzywną, prawda? Też chcę zrobić arcydzieło, jak to zwykle robi szefowa kuchni. Zrobię sałatkę w kształcie pieska. Zdecydowanie ja będę tu najlepsza. Kroimy awokado. Łyżką wydrążamy środek i kroimy w plasterki. Następnie pod nóż pójdzie ogórek. Kroimy go w takie oto długie plasterki. Układamy wszystkie warzywa na talerzu i dodajemy troszkę zielonego sosu. Palce lizać. Wspaniale. A teraz troszkę zieleniny i octu balsamicznego. Można próbować. Wow, to wszystko wygląda super! Czy to dinozaur? Jest taki słodki. Nie mogę go zjeść. Ale mogę zjeść to. Nie robi wrażenia. A co to? Wow, chcę takie kolczyki. Smakują jak warzywa, ale wyglądają świetnie. A to wygląda super zielono. Spróbujmy awokado z tym dziwnym sosem, ale tylko troszkę. Oj, co za ohyda. Sis wygrywa. Hurra, wykosiłam konkurencję. Wygrałam, wygrałam. Mm, mamusiu, kup mi czekoladkę. No kto tam tak hałasuje? Jest dopiero druga po południu. Chwileczkę! Czy to już trzydziestego pierwszego października? To znaczy, że zaczyna się upiorny okres, kiedy mogę sobie pożartować z mojej siostry Jane. Pierwszym psikusem będzie duch z balonika i białego prześcieradła. Muszę mu narysować przerażającą buzię. Bu! I co wy na to? Straszny? No to lecimy! Musimy być bardzo, bardzo cicho. Bu! Moja siostrzyczka słodko śpi. Powieszę ducha tuż nad jej głową, aby był pierwszą rzeczą, którą zobaczy, gdy otworzy oczy. Po duchu zauważy swoje ręce i będzie miała na nich paskudne rękawiczki ogra. Ha! Będzie chciała wstać i mnie znaleźć, ale nie zajdzie daleko, jeśli pod stopami jej rozsypie kolorowe cukierki. Następnie najfajniejsza część, zielony slime na tacy. Wpadnie w niego twarzą. To będzie mega zabawne.
A teraz ostatni szczegół. Ceglana ściana w wejściu. Zaczynamy dobrą zabawę. Och, co za piękny poranek. O rety! Co to za potwór? A może to ja jestem potworem? To tylko rękawiczki. Ojej! To na pewno Ben. Zaraz się przewrócę. Fuj! Mam nadzieję, że to nie smarki. Dosyć tego, Ben, zaraz oberwiesz. Już po ciebie idę. Co to takiego? Kiedyś to było przejście. A, to tylko tapeta. Dzień dobry, siostrzyczko! Szczęśliwego Halloween! Co z tobą? Wstałaś lewą nogą? Jakie fajne show! Nie mogę oderwać od niego oczu. Trzeba coś zjeść na śniadanie. O, mleko! Akurat mamy tu płatki śniadaniowe. Świetnie! Jane jest tak pochłonięta nowym show, że nie mogę się powstrzymać przed zrobieniem jej psikusa. Wsypujemy wszystkie słodkie płatki na mój talerz. A dla mojej siostry mam coś ciekawszego. Obrzydliwe robaki. Przesypujemy je do pustego opakowania po płatkach i dajemy Jane do spróbowania. Mam nadzieję, że to śniadanie jej zasmakuje. Okej, można serwować. Hej, siostrzyczko, przygotowałem ci wszystko na śniadanie. Oto twoja miska, mleko i płatki. Trzymaj łyżkę. Smacznego, sis! O, to takie słodkie, braciszku, dziękuję. Od samego rana oglądam nowy program, nie mogę się oderwać. To naprawdę super show, nawet nie jadłam jeszcze śniadania, a wiesz, że uwielbiam płatki z mlekiem. Okazuje się, że byłam naprawdę głodna. Jak pięknie pachnie. Fu, to obrzydliwe. Ben! Ha, zjadłaś robaki na śniadanie. Nazwę cię miłośniczką robali. Wpadłam na fajny pomysł, żeby zrobić bratu psikusa. Zrobimy sztuczny stół z czarnym obrusem z dziurą na głowę.
Mhm.
Wstawiamy wiaderko na popcorn. Wsypujemy go i robimy przerażający makijaż, żeby go przestraszyć. O, całe wiadro popcornu, super! Idealnie na seans z fajnymi filmikami. Śmieszny moment. Wszystko wygląda podejrzanie oczywiście, ale popcorn wygląda pysznie. Aj, co to mnie ugryzło? Jestem popcornowym potworem, nie możesz jeść mojego popcornu! Nie zjadaj mnie! Wpadłem na nowy fajny pomysł na psikusa. Niedawno przyszła do mnie sztuczna ręka, a Jane właśnie dekoruje pokój na Halloween. Będzie zabawnie, jeśli przypadkowo ją sobie przewiercę. Muszę tylko założyć ją na miejsce. Idealnie. Idę pomóc siostrze. Jane, co ty robisz? Pomogę ci. Przyniosłem ze sobą narzędzia. Wywiercę dziury w ścianie na gwoździe w sekundę. Oj, zaswędziało mnie w nosie. O nie! Moja ręka! Przewierciłem sobie rękę!
Ojej! Czy to naprawdę ręka Bena? To sztuczna ręka! Jest niezły w robieniu żartów, ale odegram się. Zrobię mu psikusa ze sztucznym mózgiem. Potrzebuję do tego zakrwawionych bandaży i sztucznej krwi. Teraz ukryję wszystko pod peruką i lecimy go straszyć. Dlaczego Wednesday wzięła nóż? O rany, oglądanie horrorów przed snem to zły pomysł! Co będzie dalej? O, Jane, przyszłaś obejrzeć ze mną filmik? To moje ulubione chipsy, co? Nie chcesz się podzielić? To pociągnę cię za włosy. Co się dzieje? Jane, masz mózg na wierzchu! Pomocy! Uciekaj, uciekaj, braciszku. Mam nowy pomysł, jak wkręcić Bena. Wyrzeźbię w dyni przerażającą twarz, która na pewno go przestraszy. Tu będą oczy. A tu usta. Świetnie. Do środka włożę świeczkę i gotowe. Teraz naszego dyniowego potwora umieszczę pod łóżkiem Bena. W ciemności ta twarz wygląda jeszcze straszniej. Ale to nie wystarczy. Trzeba zostawić krwawe ślady stóp, tak jakby pod łóżkiem ukrywał się potwór. A teraz wiejemy, zanim Ben tu przyjdzie. O, mój ulubiony kawałek! O tak! A to jest mój ulubiony moment! Juhu! A co to za ślady? Dlaczego prowadzą pod moje łóżko? Boję się! Kto jest pod łóżkiem? O mamo! Pod moim łóżkiem jest potwór!